Wolisz spotkania wokół książki, nie bójmy się powiedzieć tego tytułu z pełną mocą, na Zen. Um, wolisz spotkania z Janem, ze swoim ojcem wokół tej książki, czy, czy też jest ci super komfortowo, kiedy sama o niej opowiadasz?
Te spotkania z Janem są tak rzadkie, że ja mu pozwalam na to. To nie jest tak, że ja bym, yy, gdybym nie chciała, żeby tak zagarniał i tak mówił, to na pewno umiem sobie z tym świetnie poradzić, ale to jest święto też dla państwa, kiedy jest spotkanie takie dwójkowe, że on jest gościem. Tę książkę wymyślił mój partner Edek paręnaście lat temu i który zna się z Janem jeszcze dłużej niż ze mną. Ta relacja dla nas przez tych pięćdziesiąt parę lat, bo ja mam tyle właśnie, ona przestała mieć takie, znaczy ja, ja nie patrzyłam na to, że to jest coś jakiegoś unikatowego i szczególnego, no bo to jest mój ojciec i też ktoś mi bardzo bliski, no i siłą rzeczy przez pięćdziesiąt lat być może nie widziałam, jak szczególne jest to coś. Jan był nieustraszony w odpowiedziach na wszystkie pytania, jakiekolwiek by padały i traktował je super poważnie i z taką nieustraszonością, to wydaje mi się, że staliśmy sobie się jeszcze bliżsi niż byliśmy przedtem. Jan dzięki tej książce zyskał zupełnie nową odsłonę swojej rozpoznawalności, bo jest to osoba bardzo znana, bardzo lubiana zazwyczaj, ale jednak do wyjść, do, do, do publikacji książki rozpoznawalność Jana Peszka była głównie oparta na takiej jego, że jest to wielki aktor, wielki artysta teatru, kina trochę także, niezwykły pedagog, no ale jednak taki wielki aktor. A ta książka sprawiła, że Jan zyskał rozpoznawalność i taką miłość ludzi jako człowiek. W pewnym momencie mojej y, drogi, y, drogi artystycznej ja nie chciałam grać y, jako aktorka razem z tatą. Ale po tej książce jakoś Jan mnie poprosił, żeby jeszcze raz chociaż ze sobą zagrać i zrobiliśmy to. Przedwczoraj między innymi też graliśmy w warszawskim Teatrze Studio. Powstał taki musical, który jest adaptacją książki na Zen, pomieszanej z Królową Śniegu Andersena. No i gramy to, dużo tego gramy. Teraz właśnie przedwczoraj skończyliśmy pięć spektakli pod rząd. No i lubimy ze sobą grać, tak? I to mogę powiedzieć, że gdyby ta książka nie powstała, to ta relacja Jaka była między nami na zasadzie artysta i artysta, na pewno nie, nie, nie miałaby takiej szansy, żebyśmy się na nowo spotkali na scenie i razem ze sobą grali.
Co tata powiedział, to jest na pewno prawda? Czy był trochę takim twoim przewodnikiem, czy tak jest do dzisiaj, czy dzisiaj to już jest zupełnie na równo, partnersko i, i trochę już z większym dystansem traktujesz to, to, o czym mówi?
On po prostu wspaniale opowiadał. Kiedy byłam dzieckiem, ale też i teraz. Jest to człowiek, który ma niezwykłą wyobraźnię i w bardzo sugestywny sposób opowiada rzeczy, które czasami są kompletnie nieprawdziwe. Chodzi o taką teorię Jana dotyczącą grzybów. To jest bardzo dobry przykład tej, tego konfabulowania Janowego. Kiedy byliśmy mali i chodziliśmy dużo po lesie na wsi, w której spędzaliśmy dużą część naszego dzieciństwa, to Jan bardzo nas uczulał, że nie możemy niszczyć grzybów, które rosną, na przykład muchomorów albo innych, bo jak się niszczy grzyby, to jest to bardzo niebezpieczne dla kuli ziemskiej, dlatego że grzyby według teorii Jana od spodu trzymają kulę ziemską niciami grzybni, żeby się nie zerwała i nie spadła w, gdzieś w czarną czeluść. I wszystkim to przekazywałam i w zasadzie naprawdę całkiem niedawno yy, chyba Edek mi powiedział, no ale to jest jakaś przecież jak niciami tych grzybni trzymają po prostu planetę.
To taka niewdzięczna rola Edka trochę sprowadzać na ziemię.
Tak. Znaczy, ja w jakimś sensie też przejęłam skłonność, może nie tyle do konfabulacji, co w ogóle do wymyślania jakichś spraw. I yy,
A jaką <laughs> ostatnio wymyśliłaś?
no nie mogę tego zdradzić, bo
No dobrze, to taką, która już wiadomo, że została wymyślona na przykład, została odkryta.
nie ma po co myśleć. To jest właśnie taki czar mój, że ja wymyślam pewne sprawy, takie trochę koloruję na przykład albo coś i potem one nadają życiu piękna. I to jest, no fajnie było mieć takiego ojca, który w dzieciństwie tak pokazał mi taką możliwość. Myślę, że to jest zupełnie nieprawdopodobne. To się też brało z, z lektur, które u nas się w domu czytało, to znaczy czytał je na głos tata. Więc na przykład, no, jak byliśmy bardzo mali, to nie, to nie, nie czytało się u nas jakichś tam bajek o Bolku i Lolku czy kimś takim. Przepraszam, to pewnie są świetne w ogóle książki, ale u nas tata czytał to, nad czym akurat pracował.
Mm, czy miałaś takie momenty w swoim życiu, że chciałaś po prostu tak powiedzieć, że już nie chcesz być tym megafonem, a chcesz być tylko takim przez chwilę zwykłym człowiekiem, że to jest dla ciebie za dużo, żeby brać to na swoje barki? Czy miałaś taki moment w swoim życiu?
Jak mam takie momenty, a to jest bardzo często, <laughs> to, to tak cyklicznie po prostu milknę, tak?
Wybór drogi bycia artystą to jest trochę taka odpowiedzialność, że ja podstawową, podstawowe poczucie sensu mojego życia w wyborze drogi bycia artystką jest coś takiego, że ja się chcę czuć społecznie przydatna w Polsce.
A czy kiedykolwiek przestraszyłaś się swojej wściekłości na własnej swojej, że poczułaś, że ona już przekracza na przykład jakieś granice, że na, między innymi w temacie nierówności, niesprawiedliwości, czy miałaś taki moment w swoim, swojej twórczości, że pomyślałaś sobie, kurczę, trochę za mocno?
Nie, bo ja nigdy nie określiłabym tego wściekłością, nazwałabym to takim gniewem. A gniew to jest takie uczucie święte, nie? To jest coś czystego. I to, bo wściekłość to jest jak się...
Taka furia.
Tak, wściekłość może prowadzić do agresji, nie? A gniew, wydaje mi się, jest absolutnie czystym, świętym prawem każdej istoty. Jest podstawowa różnica między tym, co robi Jan Peszek, a Maria Peszek. Bo Jan Peszek jest aktorem, jest perfekcyjnym, genialnym, ale jednak naczyniem i e, medium. A ja mam takie wrażenie i taką nadzieję, jestem twórcą. Czyli ja wytwarzam to, co można nalać do Jana Peszka i on to przetworzy, tak? Czyli on... Yy, ja muszę to wszystko wymyślić, to są zupełnie dwa inne, to są dwie inne procesy artystyczne.
Inne procesy zupełnie.
Więc yy, odpowiadam na twoje pytanie przecząco. Nie wydaje mi się, żebym była pracoholiczką, yy, ale robienie sztuki jest czymś dla mnie super ważnym.